Zapraszam gości na trybuny, siadać można. Zespoły siadają na swoich miejscach, goście jest bardzo dużo miejsca i zapraszamy dla wszystkich miejsc siedzących starczy. Szanowni Państwo, niezmiernie się cieszę, że słoneczko nam dzisiaj towarzyszy. Mimo chłodu, ale mamy ciepłe dania, które nas rozgrzeją. I ciepło zajęcie, które będziemy w czasie ubijania, kiszenia kapusty się też rozgrzejemy. No cóż, moi Państwo, niezmiernie się cieszę, że taka ilość przybyła dla nas kół, bo dla mnie to koła są dzisiaj prymusem, a przede wszystkim, moi Państwo, dojechało do nas i z czego się bardzo cieszymy, grono szlachetnych gości. Bardzo pr- proszę o brawa. Moi Państwo, bardzo serdecznie witam posła, nieobecnego posła i kandydata na posła, pana Tadeusza Tomaszewskiego, który dołożył swoją cegiełkę też do tego festiwalu. No cóż, witam naszego wodza, wójta gminy Krzykosy, pana Andrzeja Janickiego.
Jest? Moi Państwo, jak widzicie, no szanowne krzykosianki, proszę, takie kolorowe dziewczyny. Przepraszam, ale wiecie, swój to zawsze to resztki. Moi Państwo, no cóż, no wszyscy chyba jesteśmy zaskoczeni ilością tych drużyn, a przede wszystkim, moi Państwo, zobaczcie tutaj w moim kierunku na tą naszą scenę. Zobaczcie, jakie koła i stowarzyszenia sołectwa mają pomysły. Piękne, to jest po prostu, nie wiem, co ten nasz pan wójt zrobił, bo ufundował tylko jeden puchar. Więc nie wiem, dziewczyny, nie wiem, nie wiem. Jest ufundowany jeden puchar za najciekawsza postać z kapusty i jeden puchar za najciekawszy czy najładniejszy strój koła gospodyń wiejskiej. Ale nie...
Uważam, że ten czwarty Regionalny Festiwal Kapusty za otwarty.
Dziękuję, dziękuję.
Moi drodzy, bardzo się cieszę, że już was tu widzę po raz czwarty i muszę wam powiedzieć, że jak jechałem tutaj, to słuchałem radia. I w radiu mówili, że będzie bardzo, bardzo ciężka zima. I ten redaktor się pyta tego synoptyka, mówi: panie, ale skąd wiadomo, że będzie ciężka zima? Wie pan co? Bo już od czterech lat w Krzykosach kapustę na zapas kiszą. Więc musi być ciężka zima. Moi drodzy, bawcie się dobrze!
I biała bluzeczka.
Potem zaśpiewamy, a teraz idziemy, ale jeszcze nie teraz. Ja teraz bardzo proszę, żeby na stanowiska zostały drużyny do kiszenia kapusty. Proszę. Żeby nam się lepiej kisiło, moi Państwo, akompaniować będzie nam pan Andrzej i pan Darek z muzyką kisimy. Ale proszę tej kapusty tak nie molestować, żebyście jej nie potłukły, tylko z czuciem, moje panie. Tyle macie soli, ile potrzebujecie na waszą kapustę. Ładnie, pomaleńku. A kibiców proszę o doping, doping. Jest nas dwadzieścia dwa koła. Kisi nas, moi państwo. No, gramy i śpiewamy. Tak dobrze. A ja wam powiem, zdradzę tajemnicę. A teraz tu ubiegłoroczne laureatki kiszą kapuchę. Ale to ten wymborek od tych, bo wiecie, że to nie jest do artykułów spożywczych? Bo to jest do chemii sklepu. Ale to nic, będzie trochę was mniej we wsi. A garby mówią, że one są odporne na truciznę. A tu przyjechały moje dziewczyny z Winnej Góry, proszę. O kilka słów. A tu są moi państwo. Jest mój kolega radny, zobaczcie, jak się przykłada do kapuchy. Ja nie wiem, Wojtuś, ty po kolanach, co ty robisz? A dlaczego nie śpiewacie ci co są? Będzie wam ciepło. A tu jest, oj, borowo kisi, kisi, chyba za mały wyborek przyniosłeś na ten wariusz. Mówisz? Ja pier... No śpiewamy, śpiewamy.
Nas. Bando, bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnanie to nie dla nas koniec, jutro znów spotkamy się. Pocałuj mnie, mój kochany, na dobranoc bajkę powiedz mi. Pocałuj mnie, mój kochany, i zaśpiewaj lulaj, lulaj mi. Pocałuj mnie, mój kochany, na dobranoc bajkę powiedz mi. Pocałuj mnie, mój kochany, i zaśpiewaj lulaj, lulaj mi. Pocałuj lulaj, lulaj mi. I zaśpiewaj lulaj, lulaj mi.